Dzień dobry, jest środa, szesnastego maja, ósma czterdzieści trzy czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłuchania analizy technicznej na wybrane instrumenty futures na indeksy giełdowe. Na początku zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja na futures na S and P pięćset. Kurs znajduje się w rejonie tysiąc trzysta dwadzieścia dwa punkty, zniżkuje dosyć mocno od kilku godzin. Są to ekstrema względem takich stu sześćdziesięciu ośmiu poprzednich godzin, czyli ekstrema można by powiedzieć od siódmego maja minimum. Więc opory tysiąc trzysta trzydzieści jeden, tysiąc trzysta trzydzieści trzy stanowią taką teraz okoliczną barierę dla podaży. tysiąc trzysta czterdzieści trzy stanowi znacznie silniejszą barierę dla podaży. Kurs niekoniecznie musi podbić do tych wartości, jak najdalej, jak najbardziej może dalej zniżkować, zgodnie z opadającymi średnimi wykładniczymi z sześćdziesięciu pięciu, stu i dwustu okresów. Sytuacja generalnie na globalnym rynku takim akcyjnym jest spadkowa. Mieliśmy nocne tąpnięcie w zasadzie na giełdach chińskich, także przecenę w Tokio. Widać, że futuresy na instrumenty pochodne, tutaj instrumenty pochodne z Wall Street, czyli futuresy na główne indeksy ze Stanów uwzględniają tą całą zniżkę. Tutaj instrument na Dow Jonesa znajduje się w rejonie dwanaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy, czyli Amerykanie jak dzisiaj rozpoczną sesję za niespełna siedem godzin, zobaczą generalnie kolejny krok przeceny, kolejny cios podaży. W przypadku futures na Dow Jonesa opór znajduje się w rejonie dwanaście tysięcy sześćset trzydzieści siedem, także dwanaście tysięcy siedemset dwadzieścia dwa. Sytuacja jest równie spadkowa, także w Eurolandzie. Sesję będziemy tutaj um, obserwowali pod kątem spadków, przynajmniej krótkoterminowo, gdzie wczorajsze zniżki ze Stanów, dzisiejsze z Azji, nocne przeceny przekładają się z miejsca na lukę spadkową na frankfurckich futuresach na DAX-a. Dzisiejsze minima w rejonie sześć tysięcy trzysta trzynaście są zagrożone, są ekstremalnymi poziomami względem poprzednich dziewięćdziesięciu dziewięciu stu godzin. Opór to sześć trzy siedem siedem, jest to najbliższy opór, który jest dosyć istotny, ale bardzo krótkoterminowo. Znacznie wyższe, ważniejsze poziomy to sześć cztery cztery siedem, sześć pięćset dziewięć. Pytanie tylko, czy powstanie ewentualna presja do podbicia w stronę tych wyższych oporów? Niekoniecznie. Obserwujemy opadanie średnich wykładniczych z sześćdziesięciu pięciu do dwustu okresów i to rozdaje karty dla podaży na najbliższy okres. W takim kontekście F W dwadzieścia A tracą więcej niż zero przecinek osiem procent o poranku, przyrównując przecenę, zbliżając się relatywnie do, do DAX-a, który traci równie podobnie. Ale pamiętajmy, że w Azji mieliśmy przeceny rzędu jeden przecinek trzy procent, więc jak najbardziej dzisiejsze sesje w Eurolandzie mogą przynieść pogłębienie spadków. Od dziewięćdziesięciu dwóch godzin obserwujemy zniżkę F W dwadzieścia, która z rejonu dwa dwa cztery siedem sprowadziła kurs obecnie w rejon dwa tysiące osiemdziesiąt punktów. Mamy tutaj minima z tamtego roku testowane, takie minima jesienne, więc jak najbardziej bardzo ważna sesja. Linia sygnalna C C I na wskaźniku przypisanym tutaj F W dwadzieścia w tym momencie pokazuje dalej słabość, znajduje się poniżej ujemnych dwieście dwadzieścia punktów, poniżej ujemnych stu pięćdziesięciu punktów i nie widać jakiejkolwiek tutaj szansy na poprawę, ale pamiętajmy, że kurs już jest mocno wyprzedany zarówno na F W dwadzieścia, jak i na DAX-ie, czy na futuresach z Wall Street. W każdym momencie może przyjść odbicie w stronę nawet dwustugodzinowej średniej wykładniczej i to jest ryzyko dla krótkich pozycji. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.